Damian Dąbrowski, wszyscy razem wspólnie będziemy wykrzykiwać ich nazwiska, tak jak to zawsze robimy po zakończonym spotkaniu podczas prezentacji. Zawodnicy Unii Tarnów, drużynowi drudzy wicemistrzowie Polski w sezonie 2015.
Tak smutno!
Szanowni Państwo, czekam już tylko na oficjalne pozwolenie na to, aby rozpocząć tą dzisiejszą dekorację. I Państwo również przygotujcie się na to rozpoczęcie, bo wspólnie razem będziemy wykrzykiwać ich nazwiska, a oni będą zajmowali miejsce na podium. Szanowni Państwo, prezentację rozpoczniemy sobie od tych najmłodszych zawodników, którzy już posmakowali ekstraligowego żużla. Uwaga, uwaga! Już za chwilkę miejsce na podium zajmą zawodnicy drużyny Unii Tarnów. Uwaga, uwaga, szykujemy się wszyscy razem na wykrzyczenie ich nazwisk. Jako pierwszy to miejsce zajmie Damian! Kolejny na podium zawędruje Patryk! Następnym zawodnikiem na podium będzie walczący w dzisiejszych zawodach Arkadiusz! Kolejny brązowy medal odbierze Ernest! I tu, szanowni Państwo, wielka niespodzianka, bo przecież także walczył dla tarnowskiej drużyny w jednym ze spotkań. Nie ma go dzisiaj z nami, ale medal mu się należy. Jest jego przedstawiciel dzisiaj z nami na stadionie. Mowa oczywiście o wspaniałym zawodniku Wiktor Kulako! Dla niego także wielkie brawa, medal oczywiście przekażemy. Kolejny zawodnik Artur!
Czas na nasz duński duet, a jako pierwszy na podium zawędruje Leon! No i czas na jego kolegę z pary, także Duńczyk i zawodnik Unii Tarnów, Kenneth! A teraz czas na tą naszą wspaniałą dwójkę, a wcześniej na podium wyląduje najlepszy Słowak, jakiego chyba znamy w Tarnowie, Martin! No i nie może zabraknąć, szanowni państwo, naszego wspaniałego kapitana, który już teraz odbiera brązowy medal drużynowych mistrzostw Polski. Janusz! Szanowni Państwo, jeszcze tylko celem uzupełnienia dodam, że medale wręcza wiceprezes Ekstraligi Żużlowej SA, pan Ryszard Kowalski. A teraz kolejne osoby. Na podium już teraz wędruje trener naszej drużyny, Paweł! No i nie mniejszy sprawca tego brązowego medalu w sezonie 2015, kierownik drużyny, Mirek! Szanowni Państwo, żużel to sport, w którym wszystko musi być poukładane od A do Z. I tym, który układał to wszystko także od A do Z, jest prezes Unii Tarnów Żużlowej Sportowej Spółki Akcyjnej, pan Łukasz Sady. Szanowni Państwo, medale wręcza wiceprezes Ekstraligi Żużlowej, pan Ryszard Kowalski. Czas teraz na szarfę dla drugich drużynowych wicemistrzów Polski w sezonie 2015, a także piękny, okazały puchar za zdobycie brązowych medali w sezonie 2015 przez zawodników i drużynę Unii Tarnów Żużlowej Sportowej Spółki Akcyjnej, a puchar wręczy poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej i delegat Ekstraligi Żużlowej, pan Robert Wardzała. Szanowni Państwo, Unia Tarnów! Trzecie miejsce, brązowe medale w sezonie 2015 i tytuł drużynowych drugich wicemistrzów Polski w sezonie 2015. I jeszcze raz głośno Wielkie brawa! A ja już teraz serdecznie Państwa wszystkich proszę o powstanie, bo na cześć brązowych medalistów drużynowych Mistrzostw Polski zostanie odegrany oczywiście hymn Rzeczypospolitej Polskiej. Wielkie brawa, szanowni Państwo. Ten dzisiejszy wyczyn przejdzie do historii. Po raz trzeci z rzędu żużlowcy Unii Tarnów zdobywają brązowe medale drużynowych Mistrzostw Polski. Zostańcie z nami, bo oczywiście świętowania będzie dzisiaj naprawdę bardzo, bardzo dużo. Już za chwilę zawodnicy pożegnają się z wami, bo to ostatni raz w tym sezonie, kiedy będziecie mogli ich zobaczyć na torze. Potem będziecie mogli podziwiać pokaz kładów, taki 10-minutowy, no i zapraszamy Was oczywiście także na wielki pokaz sztucznych ogni w Tarnowie dla zawodników Unii Tarnów, brązowych medalistów drużynowych mistrzostw Polski. Wielkie, wielkie brawa jeszcze raz. Unia Tarnów! Teraz czas na ten okres, który w życiu każdego kibica i sportowca, jeżeli chodzi o żużel, jest najgorszym chyba. Czas oczekiwania na to, co przyniesie nam sezon 2016. Ale my wiemy na pewno, drużyna Unii Tarnów przystępować będzie do niego jako drugi drużynowy wicemistrz Polski za sezon 2015. Brązowi medaliści drużynowych mistrzostw Polski, zespół Unii Tarnów. Wielkie brawa! Jeszcze raz drużyna Unii Tarnów, zawodnicy w podziękowaniu dla swoich fantastycznych kibiców za obecność, za doping, za to, że byliście. Dziękujemy, dziękujemy jeszcze raz bardzo serdecznie i na cześć zawodników Unii Tarnów. Medal jest nasz!
Wspaniały sukces, wspaniałe święto dzisiaj w Tarnowie. Żużlowcy Unii Tarnów zdobywają brązowy medal drużynowych Mistrzostw Polski. Szanowni Państwo, podziękowania należą się także naszym wspaniałym mistrzom.
Ale ja nie wiem, gdzie się chwili? Brawo, brawo, brawo.
Wspaniali tarnowscy kibice podziękowali dla zawodników Unii Tarnów, brązowych medalistów drużynowych Mistrzostw Polski. Bierzcie dzisiaj
Znikam, znikam!
Ta wspaniała feta na pewno trwać będzie jeszcze bardzo, bardzo długo. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie. Jak tylko zawodnicy zejdą z toru, muszą udać się oczywiście na obowiązkową jeszcze konferencję prasową. Zapraszamy Państwa.
Rafał jest nasz! Dobrze, dobrze, goście! Z Torunia przyjechał! Medal jest nasz!